Ach, grudzień. Czas odpoczynku i refleksji. Czas łagodzenia waśni tylko po to, by w nowym roku zacząć się od nowa. Czas ciepłego kakałka, czas malejącej populacji bezdomnych oraz moment, gdy gruby, czerwony facet daje ludziom rzeczy za darmo. Nie, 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 nie Stalin. Idealny czas przysiąść przy ognisku. Witajcie, ja jestem ChaotiCGooD, a oto kolejny odcinek Pograj mi Mamo, Pograj mi Tato. Dziś na warsztat weźmiemy Dark Souls, specyficznie trzecią część serii. A zatem intro start. Dark Souls, czyli z angielskiego Mroczne Dusze. Seria Souls od studia From Software wyrobiła sobie renomę gier bardzo trudnych. Do tego stopnia, że powstało określenie Soulsborne, czyli zrodzone z Soulsów, jako gatunek gry wymagającej od gracza ogromnego skupienia, precyzji i oddania. Do tej kategorii, poza Sekiro, Shadows Die Twice czy Bloodborne, które też są grami From Software, zalicza się na przykład Nioh czy Code Vein. Fabuła w Soulsach jest bardzo luźno zarysowana i można przejść całą grę nie wiedząc za bardzo, o co chodzi. Dopiero czytając dokładnie bardzo szczątkowe opisy niektórych znalezionych przedmiotów, można osiągnąć szerszy ogląd i zrozumienie tego uniwersum. Generalny zamysł jest następujący. Wcielamy się w człowieka, który zmarł, ale nie do końca, i teraz poszukuje sposobu na spowolnienie lub zniszczenie klątwy, która jego i wielu innych dotknęła. Klątwa nieumarłych, piętnująca swoje ofiary tak zwanym Dark Sign. Dark Sign nie pozwala swoim nosicielom umrzeć, zamiast tego powodując stopniowe popadanie w szaleństwo i zepsucie zwane Hollowing, od angielskiego hollow, pusty. No więc nasz rycerz, mag, czy kimkolwiek tam chcemy grać, wyrusza ratować siebie przed zgubnym wpływem klątwy. Zgodnie z założeniem fabularnym większość istot, które spotkamy na naszej drodze, też będzie nosiło w sobie Dark Sign, ale zginęli i odrodzili się tyle razy, że pochłonęło ich Hollowing. Mimo to gracze najbardziej muszą wystrzegać się innych żywych, nie tylko sterowanych przez komputer przeciwników, ale też innych graczy.
That's a lot of damage.
Owszem, w Soulsy można grać w pojedynkę w trybie offline, bez internetu, ale prawdziwa zabawa zaczyna się właśnie online, ponieważ Soulsy są wymagające i uważane za trudne, gracze mogą sobie ułatwiać grę, przywołując pomoc. Pamiętaj jednak, że nie możesz zmusić kogoś do pomocy, z drobnymi wyjątkami, jeśli chcesz pomocy od N P C, czyli postaci komputerowych, bo inny gracz może zostawić swój znak przywołania i to ty musisz taki znak znaleźć i poprosić go o pomoc. Uważaj jednak, bo wraz z przybyciem sojusznika możesz paść ofiarą najeźdźcy, innego gracza, którego zamierzeniem będzie wyeliminować ciebie, zamiast pomóc ci w podróży. Pod względem mechanicznym gra jest bardzo prosta. Na padzie mamy dwa klawisze, które obsługujemy prawą ręką i dwa, które obsługujemy lewą. Klawisze pod prawą ręką odpowiadają za atak silny i słaby, klawisze pod lewą za obronę i użycie specjalnego ataku, powiązanego z bronią trzymaną w prawej ręce. Sytuacja zmienia się w zależności co i jak ubierzemy. Na przykład trzymając tarczę w lewej ręce będziemy się nią bronić, ale trzymając ją w prawej będziemy nią uderzać. Niech cię jednak ta prostota nie zwiedzie. Gra wymaga od graczy cierpliwości, metodyki, przemyślenia sytuacji. I błyskawicznie karze za brawurę, zbytnią pewność siebie czy skok na hurra, jakoś to będzie. Nawet jeden szeregowy przeciwnik może zabić gracza, który zaczął go nie docenić. A dwóch i więcej zwyczajnie mogą przynieść się do ściany i zatłuc gratem ciosu. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Uważajcie na wąskie przejścia, pamiętajcie, że skarby leżące na widoku mogą być pułapką. Nie dajcie się zjeść żywym skrzyniom zwanym mimikami. Po tym krótkim wstępie wyczekujcie nagranej serii z Dark Souls i trzymajcie się ciepło. Demonstrował wam ChaotiCGooD. Do usłyszenia na szlaku.
No! You should have waited! Well, it's too late now. I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side!
Now that's a lot of damage!